Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się orką. Pług już mam zapięty. Jedziemy. Jest późna pora, no ale niestety nie miałem czasu wcześniej. Na pewno mnie noc zastanie z tą orką. To cośmy ostatnio obornik rozrzucali, będziemy cię orać. Także mam nadzieję, że Wam się ten film również spodoba. No i zapraszam do obejrzenia. A więc najpierw musimy ustawić pług standardowo. Do, yy, najpierw tutaj oram od miedzy i później będziemy zajeżdżać. No niestety nie mam pługu obrotowego, a w tym momencie by mi się on przydał. Bym mógł jeździć w dwie strony. Ja będę zajeżdżał dlatego, bo tam jest y, po prostu wyżej, a tutaj jest niżej i chcę tą ziemię przerzucić na jedną stronę, żeby nie zrobić w środku jakiegoś tam wielkiego takiej wysepki. Dobra, jedziemy. Dźwigniemy. Tak ustawimy, żeby jak najbliżej. Góreczka. Tak jak widać, jeszcze trzeba troszkę podkręcić, żeby tylne tylko brało. Najgorzej jest to ustawić, później to już idzie orka. Pierwsze przejazdy są najgorsze. Trochę dźwignę. Puszczę trochę kółka. No i dobra. Delikatnie od miedzy, żeby później ta ziemia była przy miedzy ruszona, to będziemy na nią wrzucać i będzie dobrze. A później z powrotem.
No zmieniłem zdanie, zaoram je do środka to pole. Także bruzdy wyjdą dwie, po jednej stronie i po drugiej. Stwierdziłem, że nie ma czasu, bo już się ciemno robi. Tu już przejechałem parę razy środek. Sami widzicie. Także jedziemy dalej, bo nie ma czasu. Ciemno się zrobiło, niestety uroki jesieni. Krótki dzień, nie ma czasu na nic. Czwóreczka. Jedziemy. Tak widać, oświetlenie się mi przydało. Co roku mi się przydaje, bo akurat mam takie pory pracy wychodzi, że muszę robić to wieczorem. Skiba się ładnie rozsypuje, będzie elegancko. Trochę kamieni jest. No niestety na filmie dużo nie będzie widać, bo ciemno jest. Mogę pokazać oświetlenie zegarów. Wszystko działa, tak jak widać.
Nawet dobrze się zaorze. Nie ma różnicy między skibami, także jest dobrze. Jakoś idzie. Może mało praktycznie nic nie widać, no ale Dobrze się orze. Tutaj widać w świetle lampy, próbuję to przybliżyć, że nawet dobrze się rozsypuje skiba. Trochę może tej gorczycy prześwituje, no ale no zawsze coś będzie, jeżeli jest wysoki poplon. Tu jest akurat taki w miarę. Także moim zdaniem jest dobrze. Jeszcze spróbuję popuścić kółeczka. Damy trochę wyżej, żeby szedł nam ni- niżej, kurde, pług. O dwa obroty dałem. No i czwóreczka i jedziemy. Moim zdaniem jest dobrze.
Także udało nam się zaorać. Jest godzina gdzieś przed szóstą, znaczy osiemnastą. Yy, dużo tutaj nie zobaczymy dzisiaj, bo nie ma dobrego oświetlenia. No ale uwierzcie mi, że jest zaorane. Może dobrze kiedyś przyjdę tutaj w dzień, to akurat pokażę wam. Oświetlenie się przydało. Tak jak widzicie, wszystkie lampy działają. Co roku mi się przydaje, bo akurat mam tak, a nie inaczej pracę. No i muszę w takich godzinach robić, a akurat na jesień jest ta przypadłość, że dzień jest coraz krótszy, no i nie ma kiedy. Także zadowolony jestem, bo dzisiaj mi się dużo udało zrobić. Także pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że te filmy Wam się podobają. No i zapraszam na kolejne odcinki. Na dzisiaj to już wszystko. Można powiedzieć, że sezon zamknięty. Ostatnia praca taka polowa. Teraz były, będą może jakieś filmy bardziej z napraw, z jakichś bardziej manualnych rzeczy. Jakaś konserwacja może. Zobaczymy. Także na pewno filmy będę kręcił na bieżąco. No i będzie dobrze. Cieszę się, że przybywa mi subskrypcji. Zapraszam do subskrypcji, do ocen, do komentarzy, co mogę jeszcze poprawić. No i ogólnie jakoś to ogarnąć. Także do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się wszyscy, na razie.